Ty, jaki gamoń ze mnie. Ja to zawsze pójdę naokoło <laughs> i poszedłem od tyłu. Także muszę się wrócić na sam dół. Minęliśmy, zobaczcie. To nie jest unumerowane. Czyli to nie jest stacja. Bo mi się zachciało iść przepiękną drogą. Więc zaraz się widzimy. Nie wiem, czy dobrze idę, no ale tu jest jakaś dróżka, która prowadzi nas przez lasek. No, nie jest łatwo. W kapliczce Narodzenia Jezusa. Czyli tutaj, w tej pierwszej. Okej. Teraz będziemy szli kaplica ofiarowania Jezusa w świątyni. Druga kaplica. Jest. I trzecia, i czwarta, bo coś one tak są dziwnie porozrzucane, ale też i nieopisane. Okej. No, wszystko jest na spontanie, bez przygotowania, więc tak jest najfajniej. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Ależ to jest przepiękne. Tak, ofiarowania Jezusa w świątyni. No ale widzisz, nie napisali, który jak. Hej, nawet chyba tu słuchawki dają w różnym języku, czyli można, może tu są wycieczki organizowane z przewodnikiem, opowiada, także jest ciekawie. Jest! Jest jakaś dróżka! Jest dróżka! O tym mówiłem, no ona jest ukryta. Ukryta dróżka, proszę Państwa, żebyśmy... Bo tu też jest kapliczka. Żeby czegoś nie przeoczyć. Co tutaj jest za znaczek? Czekajcie. Nie wiem, może źle idę? Gdzie ta droga prowadzi? A prowadzi nas w dół. Czy ja się, proszę Państwa, oddalam? Czy się nie oddalam? No powiem wam, że nie jest lekko. No niby one stoją obok siebie, no ale są nieponumerowane. Nie ma jakby takiej tabliczki informacyjnej, więc trzeba intuicyjnie się przemieszczać. No, mapa nam mówi, że zbliżamy się do kaplicy Znalezienia Jezusa w świątyni. Nie zamknij klucza od zakonnic. No zobaczymy, ale już to robi robotę, patrz. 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 Ale co to jest oto? Co to za trójka? Rozumiesz? No może tędy mam iść, a ich nie ma na mapie. A pójdę tutaj niepotrzebnie. Widzisz? A gdzie jest pierwsza i druga? Pętla, wzgórze różańcowe. Co to jest trzy? No naprawdę się robi coraz bardziej ciekawie. No bo kurczę pieczone, proszę Państwa, mapa nam nie mówi nic, czyli my mamy co? Chodzić tak o, dookoła. Proszę Państwa, przecudowna panorama na miasto Bardo. Góry. A za drzew wyłania się kolejna kaplica. No nie wiem, jak się tu poruszać. Idę, po prostu idę, jak coś się cofnę. Jeżeli coś przeoczyliśmy. Widzimy anioła z trąbą, z trąbką. Zobaczymy. Wow! Wow!
Ale cuda, proszę Państwa. Proszę sobie zobaczyć. Ty czekaj. Szaleństwo. Po prostu szaleństwo. No jak 16. Ha. Nie. To jest to. I teraz weź się tu połap. No wydaje mi się, że pójdziemy tą ścieżką, która ona chyba nas poprowadzi, bo tam szliśmy, były zwykłe kapliczki. Okazuje się, że trzeba przejść tą drogę, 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 żeby dotrzeć do pierwszej. Dobra, już rozumiem. Nie będziemy szli na oślep. Tylko co? Mamy iść tędy na drodze i nie będziemy tracić czasu. Czy mamy iść? No to idźmy. Proszę Państwa, cofnąłem się do kapliczki dźwigania krzyżem. Nie rozumiem, jak to wszystko jest porobione. Przejdę się tędy, bo tu widzę jeszcze jakąś tajemniczą ścieżkę, bo nie widzę tych wszystkich kapliczek. Tak jakby no ich nie było. No bo nie wiem, w trzech czy czterech byliśmy, a nagle jest szósta czy siódma. Pochowane? Patrzcie, co ja tu znalazłem. Wow, nadajnik. Widać było go z drona. O co chodzi? Przejdę po prostu tą drogą. Nie zbaczam ze ścieżki. Wy też nie zbaczajcie. Tak jakby brakowało pewnych stacji, albo są ukryte, albo nie wybudowano ich. Nie zdążyli. Jak coś wiecie, to dajcie znać. Idziemy sobie po prostu w takim razie wzdłuż tej pięknej drogi, ale jest ciepło. Jak tu jest cudownie. Jaki tu jest klimat. <laughs> Wydawało się, że ludzie w ciszy tu idą i zostawiają swoje smutki, a ja peplam. Powinien być przygnębiony. Ale jestem zadowolony, szczęśliwy. Niesamowitego. Przygoda na skalę naprawdę światową. Słuchajcie, są po prostu takie ścieżki wydrążone tuż obok tej długiej, dużej, głównej. I kapliczki są, i ta ścieżka prowadzi za kapliczkami. Mówię, no muszę to sprawdzić, a dla was to filmuję i sprawdzam specjalnie dla chętnych, o co tu chodzi. Dlaczego to jest tak porobione? Widzisz, że przed chwilą w tej kaplicy byliśmy, a tu jest taka odnoga. Możliwe, że to jest po prostu, proszę Państwa, to jest jakaś pętla różańcowa, wzgórze różańcowe. Tu tędy sobie po prostu ludzie przechadzają się w trakcie tej drogi, prawda, krzyżowej. No dobra, co na tę chwilę wiemy? Trzymajcie się głównej drogi, otwierajcie kapliczki i co? No i zobaczymy, co dalej.